Dobra, jesteśmy na kempiperze. I dzisiaj jedziemy do kina. Jakiś film. Zimowy, świąteczne filmy. Dobra, wysiadamy z autobusa. No to jedziemy do kina. Dobra, idziemy do premiera. Do premiera. Idę. Dobra, idziemy na film. Idziemy na film. Ja, ja, ja nie mogę się doczekać na film. Super. Jestem bardzo, jest bardzo fajnie. Dobra, jesteśmy na premierze. Dobra, nagram film na premierze. O, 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 spadłam. <laughs> To było śmieszne. Dobra, proszę o cierpliwości, wiadomość, bo wtedy jest ładna pogoda i dużo śniegu. Naprawdę to jest Wisła. Wiadomość. Dobra, idziemy po ciasto. Zjemy. Jakie pyszne ciasto, a może go zjemy? No dawaj, zjemy ciasto. Miam, miam, to jest pyszne. O nie, zgubiłam rodziców. A gdzie są rodzice? O, o nie, co pan tu robi?
Proszę pana, a mogę przejść, bo zgubiłam rodziców. Nie, nie możesz. Proszę o bilet. Ale proszę, ja chcę rodziców, bo zgubiłam rodziców. Nie możesz. No weź to idź, bo zgubiłeś rodziców. Chciałc? Proszę pani, słucham, a możesz zapłacić za popcorn? No pewnie zapłacę za popcorn. Dobra. Dziękuję, proszę pani, miłego dnia. Dobra, minęło dnia, a teraz idziemy na duży ekran. Dobra. Dobra, zacznie się film. <laughs> Śmieszny film, kolenda, kolenda, mi też pytanie. Śmieszny film, kolenda, nazywa się kolenda. <laughs> Śmieszny film, śmieszny film, ha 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 ha. To była kolenda.
Dead kid.
A, ha, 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 ha. Była kolenda, była kolenda. Kevin sam w domu. On popatrzył głowę przez ekran. No?
Kiedy rządził Donald Tusk, takiego wsparcia nie było.
Całe życie tylko Kaczyński. Nikt.
Pół godziny później. Koniec filmu. Koniec filmu. Brawo! Był świetny film. To był fajny raz dzień wiadomości. Dobra, widzowie, był najfajniejszy film z Kevin sam w domu. Tak. Widzowie, miłego dnia i życzę do powodzenia nad wycieczce do kina. Się następny w kinie. Widzowie, a podobał mi się film, oglądaliście Kevin sam w domu, a dzieci oglądaliście w kinie? Tak, oglądaliśmy w kinie i bardzo i była śmieszna kolenda, haha, się śmieje.
Fajnie.
No to życzę go miłego dnia. I Ola będzie rosła od piątego marca.
Siódmego lipca miała siedem lat.
Już miała siedem lat.
A teraz ma sześć lat.
Dobra, dacie subskrypcję, dawacie ulubienia i lajki i piszcie komentarze, komentarze.
Pierwszego maja będzie malutki dzidziuś.
Pa widzowie!